Mógł teraz zacząć zarabiać na sprzedaży energii z mojego banku energii, koniecznie muszę wymienić licznik na dwukierunkowy, tylko w moim przypadku z obsługą czterech faz, bo tutaj mi elektryk zrobił bypass i wchodzi to na licznik na jeden pin po prostu. Ja chciałbym, żeby wszystko się dokładnie zliczało. W sieci znalazłem tylko jeden licznik dwukierunkowy, który obsługuje cztery fazy, ale problem jest taki, że wysyłka jest z Pakistanu. No i kurczę, nie chce mi się czekać miesiąc czasu, żeby mógł zacząć zarabiać na sprzedaży mojej energii. Może jakiś po prostu z moich widzów, może ktoś tam gdzieś ma taki licznik na stanie, to jest producent Prono, model W D U P E W S A D Z S E. Jeśli ma ktoś taki licznik, to niech się do mnie odezwie, chętnie odkupię ten licznik, żeby po prostu nie czekać tyle czasu. A ja dzisiaj mam już wolne popołudnie. Postaram się nagrać dla Was film na temat kontrolera sztucznej inteligencji od zarządzania instalacjami hybrydowymi. Ten sterownik obniża koszty ogrzewania domu o trzydzieści do czterdziestu procent. Także, no tu nawet jest schemat od tego, tego urządzenia, T T R-ka ostatnio od producenta przeglądałem. Jak macie jakieś pytania na temat tego kontrolera, to napiszcie tutaj komentarze, a ja w filmie od-, odniosę się do tych pytań.